Czeka nas ekologiczna rewolucja. Od stycznia dwa tysiące piętnastego roku wszystkie nowe i remontowane budynki będą miały kolektor słoneczny, wiatrak, pompę ciepła lub fotoogniwo. To efekt dyrektywy unijnej, która zobowiązuje nas do zwiększenia udziału zielonej energii. Czy będzie nas na to stać i kto może na tym skorzystać? O tym Wioletta Bratoń.
Solary na dachu nie wywołują już takiego zdziwienia jak kilka lat temu, ale nie są powszechne. Tymczasem ci, którzy z nich korzystają, nie mogą się ich nachwalić, bo korzyści łatwo policzyć.
Mamy, tak jak powiedziałem, oszczędności w, w ogrzewaniu. W pierwszym okresie woda była ogrzewana przy pomocy prądu elektrycznego. Po założeniu kolektorów rachunki za zużycie energii spadły prawie dwieście złotych, w granicach sto osiemdziesiąt do stu dziewięćdziesięciu złotych miesięcznie.
Wkrótce może się okazać, że takie kolektory będą na każdym dachu, bo rząd szykuje ustawę, która zobowiąże każdego właściciela nowo budowanego lub remontowanego domu do założenia instalacji wykorzystującej odnawialne źródła energii. Część poniesionych kosztów będzie można odliczyć od podstawy opodatkowania. Prawdziwą rewolucją ma być to, że każdy będzie mógł w domu produkować prąd.
Zakład energetyczny będzie miał obowiązek włączyć taką instalację do sieci bezpłatnie, jak również trzydzieści procent wytworzonej energii będzie miał obowiązek odkupić.
Energię elektryczną wytwarzają ogniwa fotowoltaiczne, podobne do kolektorów słonecznych i też wykorzystujące słońce. Zdaniem specjalistów te urządzenia to przyszłość każdego gospodarstwa.
Tutaj znajduje się serce całego układu, czyli falownik, którego zadaniem jest zmiana prądu stałego na prąd zmienny o parametrach dopasowanych do parametrów sieci publicznej.
Taka inwestycja y, zwraca się w przeciągu pięciu, sześciu lat. Kolejne lata to jest czysty zysk.
Czysty zysk dla kieszeni i czysty zysk dla środowiska, bo przerabiając ciepło słoneczne na prąd elektryczny, nie emitujemy do atmosfery dwutlenku węgla, który uważany jest za główną przyczynę ocieplania klimatu. To może być energetyczna rewolucja w naszym kraju. Ustawa o odnawialnych źródłach energii podobno jest już gotowa i czeka w Ministerstwie Gospodarki. A jeżeli prawdą jest, że przyniesie więcej zysku niż nakładów, to może być jedną z najbardziej wyczekiwanych od lat. Kronika Wioletta Bratuń.
A w studiu Kroniki jest profesor Ryszard Tytko, współtwórca ustawy. Witam serdecznie. To może odpowiedzmy sobie na to pytanie.
Witam serdecznie.
Czy jest w Ministerstwie Gospodarki?
Tak, jest gotowa, gotowy projekt tej ustawy o odnawialnych źródłach energii. To jest jeden projekt, który jest projektem rządowym, natomiast są również zapisy wy-, wykonane w, w ustawie o prawo energetyczne, która będzie na...
Czyli będzie podpisane, a nie do jakiejś trafi zamrażarki.
Nie, ono nie może trafić ze względu na to, że wymogi unijne zmuszają nasz kraj do dostosowania się do standardów europejskich w tym zakresie.
Czy ten projekt przyniesie więcej zalet niż nakładów?
Panie redaktorze, proszę Państwa, na pewno tak, dlatego że patrząc na inne kraje, Niemcy, czy Szwajcarię, czy Austrię, tam to się opłaca. Tam powiedzmy w tych krajach pierwszy rzędu Niemcy, tam jest zamontowane dwadzieścia pięć tysięcy megawatów z fotowoltaiki, u nas raptem półtora megawata, więc tam się...
Bo ona jest wzorowana, rozumiem, na niemieckiej ustawie.
Tak, ona jest na Niemiec.
Jakie są efekty?
W Niemczech są bardzo pozytywne i mm, społeczeństwo jest zadowolone z tych.
No, oni są bogatsi od nas, ale takiemu przeciętnemu Kowalskiemu.
Tak, przeciętny Kowalski po pierwsze zdecydowanie mniejsze, dlatego że ta ustawa, patrząc i idąc jej śladami, to definiuje pewne rozwiązania prawne.
Czy on zapłaci mniejsze rachunki za prąd?
Mówimy tak, że do czterdziestu kilowatów ten obywatel nie będzie musiał zakładać firmy, nie będzie musiał przechodzić tej procedury prawnej. To jest jedno zagadnienie. Drugie, że będzie mógł włączyć do sieci, czyli sieć będzie magazynem energii. Trzecie zagadnienie, że zakład energetyczny będzie musiał odkupić od niego te trzydzieści procent.
Czyli będzie zarabiał na prądzie. A część poniesionych kosztów będzie można odliczyć od podstawy opodatkowania.
Będzie zarabiał. Tak, bo to jest, to są pieniądze Skarbu Państwa, jak gdyby państwo będzie dotowało te instalacje.
dwadzieścia sześć tysięcy złotych.
One będą wtedy tańsze, powiedzmy, po już licząc.
Tylko trzeba mieć te dwadzieścia sześć tysięcy.
Tak,
A czy będzie jakaś linia kredytowa? Specjalna?
są linie kredytowe przygotowane, to już jest w gestii Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i tam będzie propozycja, żeby pięćdziesiąt procent odsetek dofinansował, powiedzmy, Narodowy Fundusz, a część może zostać umorzona.
Czyli, panie profesorze, jednym zdaniem będzie oszczędnie i będzie ekologicznie.
Dokładnie tak, czekamy z niecierpliwością na tą ustawę.
Profesor Ryszard Tytko był gościem Kroniki. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.